Witam serdecznie. 27 październik 2012. Dzisiaj w ramach Kikogowego Szlaku kilka słów z samochodu. Jesteśmy w Łodzi, śnieg wali niesamowicie. I dziś mamy naszą konwencję. Konwencja Morinda Polska 2012, ale chciałem się skoncentrować troszeczkę na tym, co było wczoraj. Wczoraj mieliśmy fantastyczne spotkanie z Sonatą Radziuniene, diamentową perłą elitarną, osobą wielkiego formatu w biznesie z Morindą, fantastyczną osobę, Klub Milionerów, no, potężna organizacja, znakomite wyniki. Chciałem powiedzieć dzisiaj o fenomenie prostoty. Fenomenie prostoty. To, co Sonata przekazała, to, co powiedziała nam wczoraj, w ciągu tych właściwie dwóch dobrych godzin swojego wykładu, z tego wszystkiego biło coś niezwykłego, coś, co każdy z nas czuje, że w nas jest, ale coś, co może gdzieś tam gubimy po drodze. Biła siła prostoty, siła prostoty budowania tego przedsięwzięcia. Widać, że Sonata buduje ten biznes bardzo prosto. Buduje go w sposób powielalny. To wszystko, co robi, jest do zrobienia przez każdą osobę, która chciałaby budować biznes tego typu. Tu nie ma nic specjalnego, nic szczególnego, nic nie wymagającego jakichś niezwykłych, nie wiem, wysiłków, nie wiem, niezwykłej edukacji, niezwykłych umiejętności. Oczywiście budują to ludzie w jej zespole, ludzie o różnych talentach, o różnych zdolnościach, z różnymi zdolnościami, ludzie, którzy mają no, jakiś tam zakres wykształcenia od najniższego do maks profesorów i tak dalej, ale chodzi o to, że jest to bardzo prosto przez nich budowane. Nikt tego sobie nie komplikuje. I ten fenomen prostoty, ten geniusz prostoty wczoraj przebijał z tego wykładu Sonaty. Geniusz prostoty i to wielkie poczucie człowieczeństwa. Tak naprawdę na tej płaszczyźnie człowieczeństwa, na tym poszukiwaniu w drugiej osobie człowieka, dawaniu siebie jako człowieka drugiej osobie, buduje Sonata ten biznes. Wielka lekcja, wielka lekcja. Dla mnie fenomenalna lekcja budowania tego biznesu. Fenomenalna. Bardzo wierzę, że wyciągnę z tego wnioski i będę wdrażał w całe moje przedsięwzięcie. Tobie też tego życzę, jeżeli byłeś na tym spotkaniu. Jeżeli nie byłeś, będziemy mieć CD, to następne CD będzie ze spotkania z Sonatą, żebyś mógł słuchać, żebyś mógł sobie też to puścić, czy mogła puścić i usłyszeć te fantastyczne, fantastyczne informacje. Do zobaczenia jutro na Kikowym Szlaku, jutro już w Słubicach. No hej.